Ten weekend w Sandomierzu minął pod znakiem kobiet, a dokładnie Akademii Liderek, której organizatorem jest Stowarzyszenie Kobiety w Centrum. W trzydniowym wydarzeniu wzięło udział ponad sto trzydzieści pań z całej Polski.
Dzieje się, dzieje. sto trzydzieści niesamowitych kobiet przyjechało z całej Polski do Sandomierza. Bo to, co jest wyjątkowe, co dotyczy Akademii Liderek, to to, że przyjechały tu dziewczyny ze wszystkich szesnastu województw. Wszystkie są lokalnymi liderkami, ale teraz przez trzy dni pracujemy razem w Sandomierzu. Po to przede wszystkim, żeby nawiązać sieć kontaktów, żeby razem e, wspólnie się dokształcać, bo e, dziewczyny uczą się i kompetencji liderskich, budowania marki osobistej, wystąpień publicznych, ale też to, co dzieje się na Ukrainie, sprawiło, że nieco też zmieniłyśmy program naszej akademii. Są specjalne szkolenia z tego, jak organizować zbiórki, jak pomagać tym, którzy właśnie uciekając przed wojną trafiają do Polski, jak rozmawiać z tymi ludźmi i jak organizować pomoc. Dodatkowo w czasie całej akademii prowadzimy zbiórkę darów dla tych osób, które z Ukrainy przyjechały właśnie w okolice Sandomierza. W niedzielę będziemy te dary przekazywać. Jestem pod ogromnym wrażeniem ogromnego serca naszych uczestniczek i też coś jest prawdziwego w tym stwierdzeniu, że w tych trudnych czasach to jest niezwykły sprawdzian solidarności kobiet, bo to my kobiety najszybciej podejmujemy to działanie, nie pytamy o zbyt wiele szczegółów, my w tej sytuacji po prostu wiemy, jak się zachować, bo też ta pomoc przede wszystkim dotyczy właśnie kobiet i to kobiet z małymi dziećmi.
Przez całe trzy dni panie, które zdecydowały się uczestniczyć w Akademii Liderek, miały okazję do skorzystania z szeregu spotkań, warsztatów i wykładów, podczas których podejmowane były tematy między innymi związane z przedsiębiorczością, polityką, działalnością społeczną oraz profilaktyką zdrowotną i równouprawnieniem. Jak podkreśla Magdalena Sobkowiak-Czarnecka, takie wydarzenia pomagają i motywują współczesne kobiety do działania. W wydarzeniu, które odbywało się w miniony weekend, pojawiły się również mieszkanki województwa świętokrzyskiego.
Takie jest założenie Akademii, że to tu kształcimy te sto trzydzieści lokalnych liderek, które za chwilę ruszają w Polskę. Nasze Stowarzyszenie Kobiety w Centrum, chociaż ma dopiero osiem miesięcy, to już mamy swoje oddziały w całej Polsce, w miastach wojewódzkich, a teraz idziemy dalej, bo po Akademii Liderek pojawią się oddziały też w mniejszych miejscowościach. Będziemy tworzyły także oddział Kobiet w Centrum w Sandomierzu, do którego już bardzo serdecznie zapraszam.
Partnerem wydarzenia było Starostwo Powiatowe w Sandomierzu. Patronat honorowy natomiast nad Akademią Liderek objęła Komisja Europejska i Rzecznik Praw Obywatelskich. W pierwszy dzień tego wydarzenia do działania przybyłe kobiety motywował Władysław Kosiniak-Kamysz, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, były minister pracy i polityki społecznej, który podkreślił, że rola kobiet jest coraz większa.
Dzisiaj nie ma ważniejszego tematu niż pomoc Ukrainie i od tego zaczęły kobiety w centrum to spotkanie. Głos młodej Ukrainki, chyba taki bardzo przejmujący i najważniejszy z nas, z tych wszystkich naszych wystąpień.
I to są wszystkie ręce na pokład, a wiem, że wrażliwość kobiet w tym względzie jest ogromna. Widzę to u siebie w domu od pierwszego dnia, jak małżonka moja jest zaangażowana w pomoc. I, i naprawdę dzisiaj tutaj też Stowarzyszenie Kobiety w Centrum bardzo dużo robi, żeby pomagać. I tiry z żywnością, i pensjonaty, i to wszystko się dzieje. Bardzo, bardzo za to serdecznie dziękuję. No ale jest ta przestrzeń, miejmy nadzieję, normalnego życia też. I tutaj bardzo pięknie kobiety w centrum dbają i walczą o równouprawnienie, ale takie rozumiane przez praktyczne rzeczy, jak dostęp do ginekologa, do właśnie opieki medycznej, do spraw społecznych. To wszystko, wszystko jest po prostu dzisiaj bardzo obecne tutaj i żeby nie rozmawiać tylko o prawach kobiet, jak jest temat aborcji, tylko jak są tematy równej płacy, opieki nad teściami, nad rodzicami. To wszystko to jest równość i tego nam dzisiaj brakuje w Polsce.
Marcin Wiącek, rzecznik praw obywatelskich, przyznał, że kobiety najczęściej zgłaszają się do niego z powodu dyskryminacji na rynku pracy.
Do Rzecznika Praw Obywatelskich kobiety często zwracają się z problemem nierównego traktowania w zatrudnieniu. Chodzi problem luki płacowej. Problem luki płacowej jest w Polsce może nie aż tak natężony jak w innych krajach Unii Europejskiej, ale on istnieje. Należy w związku z tym podjąć działania, aby ten problem rozwiązać. W innych krajach Unii Europejskiej są rozwiązania, które służą eliminacji tego zjawiska, bo nie może być tak, że za tę samą pracę kobieta dostaje pensję, na przykład tak jak jest w naszym kraju, dwadzieścia procent niższą od mężczyzn. To jest zjawisko negatywne, które należy eliminować.
Krzysztof Tusznio, dyrektor hotelu Sarmata w Sandomierzu, w którym odbywała się Akademia Liderek, podkreślił natomiast rolę kobiet na obecnym rynku pracy. Jak przyznał, większość załogi w hotelu to właśnie kobiety.
Nie da się ukryć, że w hotelu Sarmata większość, zdecydowana większość pracowników to kobiety. Mogę powiedzieć sumienne, pracowite i plusem kobiet jest to, że o byle błahe powody nie zmieniają pracy. Kobiety są, jeśli chodzi o zatrudnienie, stabilne. Nawet bym powiedział, że zauważamy pewną korelację. Wszystkie kobiety, które mają dzieci, dokładnie są najbardziej oddane pracy, zależy im na tej pracy i się poświęcają tej pracy, tak? Osoby młode, wiadomo, nie mają dużego przywiązania do pracy, często tą pracę zmieniają. Więc nawet kiedy mamy do wyboru kandydatów na dane stanowisko i mamy do wyboru kobietę z dzieckiem czy kobietę z dwójką dzieci, Czy młodą dziewczynę, która dopiero wchodzi na rynek pracy, myśląc długoterminowo, lepiej wybrać kobietę z dwójką dzieci czy z dzieckiem, bo wiemy, że ona będzie na pewno nastawiała się na długoterminową pracę i wiązała się długoterminowo z firmą.
Kobiety w Centrum to dynamicznie rozwijające się stowarzyszenie, które poprzez swoje działanie wspiera kobiety bez względu na ich wiek. Swoje oddziały ma w szesnastu województwach. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.